Wy jesteście mocni, silni, my słaba pleć. Lecz my mamy coś, co byście wy chcieli mieć. To jest warta wasza siła, wasza pięść i twarda dłoń. My kobiety, choć słabiutkie, mamy na was jedną broń.
No nie do pomyślenia. Przecież on to zrobił po to, żeby ściągać klientów, więc nie mógł zaraz na początku stawiać, wyciągać ręki po pieniądze. Więc najprawdopodobniej po prostu to była atrakcja do obiadu, nazwijmy to w ten sposób, czy do kolacji. Więc też nie klasyczny bilet. Ale to już to są moje
Seks appeal to nasza broń kobieca, seks appeal to coś, co was podnieca wdzięk, styl, szarm, szyk, ten was zdobywamy w mig. O, jeden z nas, a już nie wiecie sami, co i jak, wzdychacie godzinami, ech, och, ach, ach, i męczycie się, że strach.
teatralny, jak i filmowy, czyli Kazimierz Junosza Stępowski, sławny znachor na przykład. On gra, no czyli warunek spełniony, jest aktor. Dorożkarz też jest aktorem, stróż też jest, ten woźny stróż też jest aktorem, Władysław Neubert. Czyli są aktorzy, jest opowiastka. Publiczny pokaz. No, czy to był publiczny pokaz?
Jeden uśmiech, jedna minka, już każdy z was. Najtwardszy głaz, od razu grzecznie jest, serdecznie jest dla każdej z nas. Słaba pleć, a jednak najsilniejsza, słaba pleć, a jednak najmocniejsza wdzięk, szyk, szarm, styl, nasza broń to seks appeal.
Kazimierz Pruszyński, nasz największy filmowy wynalazca. Gdyby miał trochę więcej pieniędzy, to kamera dzisiaj używana braci Lumière, nie byłoby braci Lumière. Byłby Kazimierz Pruszyński ze swoim pleografem. On wymyślił, zresztą wtedy bardzo wielu wynalazców myślało, konstruowało aparaty do pokazywania ruchomych obrazów. No ale rzecz się działa w Warszawie, <laughs> więc jakoś zainteresowanie sponsorów było dosyć nikłe.
Ta ma auto, ta brylanty, ta futer huk. Inna znowu pereł sznur, a ja parę nóg. I na twarzy dwa doleczki, ładne oczy, ładne brwi. To ważniejsze niż bogactwa, bo w tym wszystkim właśnie tkwi.
To nie tylko sama taśma filmowa. No przede wszystkim to są kina. Skąd się wzięły kina? Kiedy powstały kina? Pierwsze te filmiki były pokazywane jako atrakcja albo w czasie występów cyrkowych, albo właśnie gdzieś w restauracjach, w tych ogródkach, o których wspomniałem. To był dodatek, albo w kabaretach, jako pewna atrakcja. Ale w pewnym momencie ta atrakcja okazała się ważniejsza i większą atrakcją niż to, gdzie była pokazywana. I to są pierwsze kina. I tu trzeba wymienić braci Krzemińskich, Antoniego i Władysława, którzy 5 lat po pierwszej projekcji w Paryżu w Łodzi otworzyli pierwsze kino. Oczywiście nie takie kino, to był pokój przerobiony po prostu na salę kinową. Projektor stał oczywiście w sali. W salce można było ławy drewniane były tam 30 widzów.
Sex appeal, sex appeal, jingle, styl, szarp, szyk. Oh, sex appeal, sex appeal, ech, ach, ach, ach. Mambo, mambo, mambo,
A Hipolit z panami gra menuecika, no to musi dojść do konfliktu i oczywiście, że dochodzi. Osobą, która ten konflikt łagodzi, jest Lodzia Pączkówna, bratanica Hipolita. Oczywiście też nie muszę Państwu mówić, bo to już to są te schematy. No oczywiście, że Henryk Pączek, jak zobaczył Lodzię w niecodziennych okolicznościach, zakochał się oczywiście od pierwszego wejrzenia, to jest jasne.
Panienki do kogo?
My do pana Pączka.
Ja jestem Pączek. W jakiej sprawie?
Chciałyśmy prosić pana o autograf.
Auto co?
Autograf! Bo pan ma najmilszy głos.
Ale nie byłoby komedii, gdyby on wiedział, kim ona jest. No on oczywiście nie wie, że ona jest bratanicą jego największego, zaciekłego wroga. I na tym polega dowcip tego filmu, a co się <laughs> potem dzieje, to już Państwo zobaczycie.
No patrz, co się tu dzieje.
Co się pan dziwi? Tak w całym domu jest, nie tylko u pana.
Otwórz okno prędzej. Ja tego starego nauczę. O, ja go nauczę.
Co pan robi? Mi nowe prześcieradło.
Daj no mi jeszcze Jasiek.
Ale
Jasiek, prędzej mówię ci. Prędzej Jasiek.
Proszę, proszę.
I poduszkę. Ja go nauczę. Ja mu dam w szkole.
Reżyser filmu. Na ogół zna się nazwiska reżyserów, ale to nazwisko jest prawie nieznane. Leon Tristan. W ogóle to chciał być lekarzem, studiował nawet medycynę, ale druga pasja to był film, w końcu musiał wybrać, wybrał film. On był awangardystą, bo i tacy byli. I po prostu jego interesował, treść filmu go nie interesowała, jego interesował obraz, rytm, montaż, walory wizualne, a nie treściowe. To go kompletnie nie interesowało. No, zrobił kilka filmów, no nie muszę powiedzieć, że zraził do siebie zarówno publiczność, jak i część krytyków. No a najgorsze to było to, że zraził producentów, no bo zysku to one nie przynosiły. Na 6 lat czarna lista, koniec, wykreślili. I dopiero właśnie Eugeniusz Bodo, który był nie tylko amantem, ale był scenarzystą, był reżyserem i co tutaj bardzo ważne, był producentem.